Kalendarz w Office trzysta sześćdziesiąt pięć jest dostępny nie tylko w Outlooku na Twoim komputerze, ale także w przeglądarce internetowej oraz poprzez aplikację na Twoim tablecie i telefonie. Dzięki temu swój kalendarz masz zawsze pod ręką i możesz działać szybciej i skuteczniej. Jednym kliknięciem utwórz nowe spotkanie. Podaj jego dokładną lokalizację, wykorzystując mapę Bing, dzięki czemu uczestnicy łatwiej dotrą na miejsce. Dodaj osoby, które chcesz zaprosić. Ustal czas rozpoczęcia i czas trwania. Ustaw przypomnienie o spotkaniu. Otrzymasz je bez względu na to, gdzie akurat będziesz, ponieważ kalendarz w przeglądarce jest nie tylko w pełni zsynchronizowany z tymi na Twoich urządzeniach w Outlooku, ale również z tym na Twoim telefonie. Dokładnie tak jak Twoja poczta e-mail. Jeśli spotkanie odbywa się na przykład co tydzień, możesz to w łatwy sposób ustalić bez żmudnego klikania. Przed umówieniem spotkania, dzięki funkcji udostępniania kalendarzy, możesz sprawdzić, czy uczestnicy będą w tym czasie dostępni. Po wybraniu dogodnego dla wszystkich terminu, zapisujesz spotkanie w swoim kalendarzu. Wszyscy uczestnicy otrzymają maila z zaproszeniem, a po zaakceptowaniu spotkanie automatycznie zapisze się w ich kalendarzach. W razie jakichkolwiek zmian wszyscy uczestnicy spotkania zostaną o tym automatycznie poinformowani. Nie musisz też przeszukiwać skrzynki mailowej, żeby sprawdzić, czy wszyscy potwierdzili swoją obecność. Każdy z zaproszonych może też w prosty sposób dowiedzieć się, jak dotrzeć na miejsce.
Ewentualne odwołanie spotkania też nie wymaga od Ciebie wielkiego wysiłku. Inni uczestnicy spotkania również nie będą mieć problemu, żeby utrzymać porządek w swoich kalendarzach, nawet w przypadku częstych zmian terminów. A jeśli chcecie się spotkać, ale nie macie możliwości dojechać na miejsce, wystarczy zorganizować spotkanie online. Każdy z zaproszonych otrzyma link do wideokonferencji, w której może uczestniczyć jednocześnie nawet dwieście pięćdziesiąt osób. Dołączyć do spotkania możesz za pomocą swojego komputera, tabletu lub telefonu. Możesz także zapraszać osoby z zewnątrz, które nie posiadają Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Wystarczy połączenie z internetem i dowolna przeglądarka. Komunikacja w Twoim zespole może być jeszcze lepsza dzięki temu, że udostępnisz swój kalendarz współpracownikom. Możesz określić, jakie szczegóły Twoich spotkań będą widoczne dla innych. A także w każdej chwili anulować udostępnianie kalendarza wybranej osobie.